Stolicy przyjechał. Wcześniej taką informację podał jego bliski współpracownik, były rzecznik rządu, a obecnie doradca szefa Rady Europejskiej do spraw komunikacji i polityki, czyli Paweł Graś. Rzeczywiście informacje się potwierdziły. Jak długo może potrwać to przesłuchanie? Dzień dobry, witam serdecznie. Cieszę się, że pan tutaj koło mnie stoi i pokazuje się naszym widzom. Kłaniam się jeszcze raz. Więc Donald Tusk będzie dzisiaj zeznawał w prokuraturze. Wszystko w porządku? Pan jest osobą poważną, rozumiem.
A pan?
I mamy tutaj poważną sprawę, ponieważ przesłuchanie w sprawie, która dotyczy śmierci 96 osób, katastrofy smoleńskiej, a pan robi sobie żarty na antenie.
Ale, a pan...
Ja myślę, że gdybyśmy prowadzili program kabaretowy, to wtedy byłoby to uzasadnione, ale mówimy o bardzo poważnych sprawach, więc uprzejmie proszę, żeby pan
A o śmierci których osób pan mówi?
nie przerywał nam naszej relacji.
Ale którą relację?
Proszę pana, nie rozmawiam w tym momencie z panem.
Nie, no przecież pan się zwrócił do mnie.
Proszę pana, żeby pan nam nie przeszkadzał w relacji, ponieważ relacjonujemy ważną sprawę.
Nie, ale pan zaczepił.
Dziękuję serdecznie.
Pan mnie zaczepił.
Tak jak mówiłem, Donald Tusk po raz drugi już wezwany dzisiaj stawia się w prokuraturze.
Ale nie, zaczepił mnie, wie pan, tak naprawdę.
Ma zeznawać się w sprawie, której szczegółów dokładnych nie znamy, ale oczywiście z tego, co informuje nas prokuratura, to chodzi o niedopełnienie obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych, w tym również byłych prokuratorów Prokuratury Okręgowej Wojskowej w Warszawie w 2010 roku.
Nie, ale wie pan.